Prawackim przedstawicielom wymiaru sprawiedliwości i tego, co się działo w polskich sądach, gdzie sędziów po prostu gnębiono, niewygodnych się pozbywano.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Kłaniam się bardzo nisko, witam Państwa serdecznie. Mamy weekend, no tak. A skoro mamy weekend, no to niektórzy na przykład decydują się na tak zwane city break, czyli odwiedzenie na przykład jakiejś niedalekiej stolicy samolotem w ciągu godziny. Taki rejs można odbyć, żeby sobie pozwiedzać, żeby się trochę oderwać od rzeczywistości. No i dziennikarze Faktu postanowili, drodzy Państwo, zrobić sobie taki city break śladami Zbigniewa Zera Ziobry. No i oczywiście wszystko jest podane, jak to w Szmatławcu, w takim sensacyjnym tonie. A chodzi generalnie o to, że, że Zbynio, nasz nowotwór, który zwalczył nowotwór, czuje się tam po prostu fantastycznie. Są zdjęcia przed Western Union, <laughs> więc chyba te transfery gotówki, zanim je Czarzasty powstrzyma, się odbywają. Jest kantor wymiany walut, no i w końcu kamienica w dzielnicy premium, jak to nazywa Fakt, nie podając nawet numeru, bo dzielnice w Budapeszcie są numerowane tak jak w Paryżu. No ale kamienica jest premium, dzielnica jest premium. No i uwaga, to jest najśmieszniejsze, że kosmiczne cztery tysiące złotych płaci za sześćdziesiąt metrów mieszkania. No po prostu szok. Nie dalej jak, nie wiem, dwa, trzy dni temu mówiłem Państwu o tym, że Budapeszt to jest naprawdę świetne miejsce do życia, pomijając aspekt polityczny i to, kto Węgrami, a więc i pośrednio Budapesztem rządzi, ponieważ no, to jest miasto o połowę tańsze od Warszawy. Jak wiadomo, w prestiżowych dzielnicach Warszawy ceny zaczynają się, nie wiem, od siedmiu, no powiedzmy dziesięciu tysięcy, tak, złotych, jeżeli to jest takie super premium dla, dla V I P-ów. Za cztery tysiące, drodzy Państwo, można mieszkać w dzielnicy dla biedaków, tak jak Tarchomin, tak jak Białołęka, gdzie warszawiaków praktycznie nie ma, no bo tam powstały zupełnie nowe osiedla, bo tam były bardzo tanie grunty, są, są po prostu takimi Trabantenstadt, jak mawiali Niemcy, dla, dla Warszawy. No i tam, tam faktycznie płaci się za dwa pokoje około czterech tysięcy złotych miesięcznie, a więc tyle, co za super, hiper premium Zbysiu zapłaci co miesiąc w Budce. W Budce, drodzy Państwo, byłem w ostatnim czasie parę razy i muszę przyznać, że no, Jak wiadomo, to jest miasto, w którym wiele się dzieje, miasto przepiękne, jedna z najpiękniejszych stolic europejskich, mnóstwo znakomitych restauracji w normalnych cenach, to znowu Budapeszt odróżnia od chorej pod tym względem gastronomicznie Warszawy i tak dalej, i tak dalej. No więc fakt w tonie sensacyjnym się zachwyca, a my się po prostu zastanawiamy, czy tak naprawdę w tej sytuacji Zbigniew Zero Nowotwór Ziobro powinien, drodzy Państwo, czymkolwiek się martwić na drodze swojego dalszego życia. Otóż moim zdaniem nie, nie i jeszcze raz nie, no bo nawet jeżeli będzie się z żoną i dziećmi spotykał przy okazji, nie wiem, podróży Ryanairem czy innym Wizzairem, tanią linią jego żony i dwójki dzieci, nie wiem, co weekend do Budapesztu, to i tak to nie będą wielkie koszty przy tym, co Kotecka zarabia i przy tym, co Kotecka, no nie chcę powiedzieć zrabowała, no przyznano jej milionową premię, jak odchodziła sobie z Link cztery, czyli spółki córki P Z U, więc no, na parę lat życia, może nie jakiegoś mega wystawnego, ale na bilety lotnicze <laughs> wystarczy. No więc wszystko to raz jeszcze świadczy tylko o jednym, drodzy Państwo. Nie o tym, że Zero Ziobro jest jakimś geniuszem taktyki i, i ukrywania się. Świadczy to raczej o tym, że państwo polskie <laughs> jest po prostu państwem z gówna i kartonu. No i tyle mam w tej sprawie do powiedzenia, bo oto teraz no, wszyscy pieją nad tym, jaki to Bartosz Lewandowski jest skuteczny jako mecenas, adwokat. Dzisiaj widziałem, że tam wyceniają jego zegarki, które ma na zdjęciach, na jakie to pieniądze. Zarzucają mu, że jego kancelaria jest na liście tych kancelarii, które w razie czego, gdyby obywatelowi Federacji Rosyjskiej działo się źle, to właśnie niech wali jak w dym do Lewandowskiego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, no, to jest chyba w zasadzie wszystko, co przeciwnicy Lewandowskiego, także ci polityczni, mogą w tej sprawie zrobić. To wszystko. Nie mogą mu niczego zarzucić. Tak samo jak ja, drodzy Państwo, nie mogę mu zarzucić, że jest nie wiadomo jakim geniuszem. On po prostu korzysta z tego, co zastaje na miejscu. No, najlepszym przykładem jest, prawda, To czwartkowe przełożenie posiedzenia ze względu na złożony wniosek. Przypomnę, no chodzi o to słynne, acz już kompletnie niepotrzebne i nie mające znaczenia posiedzenie sądu, który miał zdecydować, czy też aresztować Ziobrę, czy nie aresztować. No jak wiadomo, nawet jakby chcieli aresztować, to i tak nie mają ku temu żadnych prawnych możliwości, bo Ziobro ma azyl, a pod ten azyl zmieniono jeszcze specjalnie prawo, że jak ktoś ma azyl polityczny na Węgrzech, to europejski nakaz aresztowania nie działa, nie rodzi żadnych skutków prawnych, przynajmniej na terenie Republiki Węgierskiej. Więc wszyscy ci, którzy chcieli coś ugrać na tej sprawie, ugrali. No, z pustymi rękami pozostał Waldemar Żurek, pozostał polski wymiar sprawiedliwości, pozostała polska prokuratura. No, wszyscy, którzy mieliby w tej sprawie coś do powiedzenia i którzy powinni odpowiadać za doprowadzenie w kajdankach pod bramę aresztu Zbigniewa Ziobry, a potem doprowadzenie do jego procesu i skazania, skoro ma dwadzieścia sześć zarzutów, a wszystko to w tle stoją za nim takie paczki z pieniędzmi, z banderolą i tych pieniędzy jest aż sto pięćdziesiąt milionów. No drodzy Państwo, nie trzeba być geniuszem palestry, żeby skoro sędzia jest członkiem Iustitii, wracam właśnie do tego czwartkowego odroczenia, jeżeli sędzia jest członkiem Iustitii, jeżeli sędzia występowała i walczyła zbrojnie, jawnie, z otwartą przyłbicą przeciwko ziobrystom, Ziobrze i innym tym prawackim przedstawicielom wymiaru sprawiedliwości i tego, co się działo w polskich sądach, gdzie sędziów po prostu gnębiono, niewygodnych się pozbywano, no tak jak, nie wiem, w czasach stalinowskich można powiedzieć, w takimi bolszewickimi metodami, no to jest jasne, że jak ja chcę się do tego przygotować, to analizuję co? Co analizuję? Co my wszyscy, drodzy Państwo, analizujemy? Co może pójść nie tak? I drogą eliminacji, szanowni Państwo, wykluczamy te rzeczy, żeby nie dać paliwa tej drugiej stronie, żeby nie podawać jej na tacy argumentów, tak? No tak, ostatecznie przypomnę, no stwierdzono, że pani sędzia, mimo że była członkiem Iustitii, no to, to drodzy Państwo, będzie w tej sprawie orzekać i nie ma, że boli, tak, nie ma uja we wsi, bo sąd stwierdził, że no cóż, pff, no nie sprzeniewierzyła się nigdy zawodowi, nie zrobiła nic takiego, co by ją w jakiś sposób obciążało i uniemożliwiało orzekania. Tyle, że drodzy Państwo, Pozwoliło to na kolejne, tym razem do lutego, odroczenie tego posiedzenia, więc miało być dwudziestego drugiego grudnia, przypomnę, prawda, teraz piętnastego stycznia, teraz bodaj tam, nie wiem, piątego lutego chyba. No i, i tak ten czas będzie biegł, będzie sobie leciał, a Lewandowski będzie składał kolejne kwity. Kwity, które sąd musi wziąć pod uwagę. Stąd też po prostu zamiast dać sędziego, do którego naprawdę nie sposób się przyczepić, no takiego, który by nie będzie wzbudzał żadnych wątpliwości i który no, może nie był właśnie członkiem stowarzyszenia, które miało owszem walczyć o praworządność w polskim prawie i sądownictwie, ale unikniemy tego tła quasi-politycznego, prawda, które zawsze będzie w takich sytuacjach przyklejane. Więc dajmy sędziego, do którego nikt się nie czepia, a wtedy wyjmujemy z ręki takim Lewandowskim argument, że on składa wniosek o odwołanie składu orzekającego, a tym samym posiedzenie nie może się odbyć, bo trzeba rozpatrzyć ten kwit od Lewandowskiego. I tak dalej, i tak dalej. To nie jest pierwsza sprawa, tak, odroczona w ten sposób, więc ci, którzy już mówią sobie, no nie, no dobrze, ale ma genialnego obrońcę ten Zero, ma po prostu Ziobro trafił jak ślepa kura ziarno. Nie, no tak to nie jest, drodzy Państwo, bo bardziej niż nad geniuszem potencjalnym i ewentualnym mecenasa Lewandowskiego należy się skupić nad papractwem polskiego wymiaru sprawiedliwości. Na chybcika już teraz dawaj, walniemy z grubej rury, a mamy go. No nie! No tak się tego nie robi. To się, co powtarzałem już wielokrotnie, robi starannie się do tego przygotowując, bo inaczej e, to jest normalne. Każdy adwokat reprezentujący e, stronę przeciwną, której ma bronić e, e, przed sądem, będzie korzystał ze wszelkich danych mu ku temu środków i możliwości. Więc, szanowni państwo, e, tak naprawdę e, to jest... To jest gorzka pigułka i, i, i tylko pytanie, czy ta gorzka pigułka spowoduje taki absmak, takie, nie wiem, pieczenie zgagi, między innymi u Waldemara Żurka, że on walnie, no ma tę łapę, ma ten biceps, od tego topora jest w końcu drwalem, że walnie w ten cholerny sędziowski stół i powie do jasnej cholery, jak jeszcze raz mi w ten sposób, przy jakiejkolwiek sprawie przygotujecie całą procedurę, to po prostu, nie wiem, na kopach was z tej instytucji wygonię osobiście, to zrobię. No bo inaczej, drodzy Państwo, Nigdy żaden pisowiec nie zostanie w żadnej sprawie, o której tyle się mówi w ramach rozliczania PiSu, a to było sztandarowe hasło Platformy, jak szła do wyborów, to się nie stanie, po prostu mijają dwa lata, no i to się nie staje. Mijają dwa lata, drodzy Państwo, i Waldemar Żurek pokazuje kwit na polskiego sędziego z orzeczeniem E T P C, czyli Trybunału Praw Człowieka, który stwierdził, że gnębienie i poniżanie sędziego B, sędziego, który właśnie chciał sądzić apolitycznie, ściśle trzymając się jako ta ślepa Temida litery prawa, nie dość, że rozwiązali mu wydział, to jeszcze jego kolegów tam porozsyłano po okręgówkach, załóżmy, no a jego w ramach takich retorsji to sobie teraz poorzekasz, tak, z mrugnięciem oka skierowano w dół, no bo tak jest odbierane skierowanie go jako zwykłego sędziego sądu rodzinnego. I co z tego, panie Waldemarze, panie ministrze? To już było, mleko się rozlało. To są wszystko rzeczy, na kanwie których powinien pan wzmóc oczekiwania od swoich podwładnych, żeby nie dawali żopy po prostu, tak, żeby nie wystawiali tych gołych tyłków, w które można batem takiego Lewandowskiego przyłoić, po to tylko, żeby Ziobro, Romanowski i inni tam, wygrzewając się w termach na Wyspie Świętej Małgorzaty, śmiali się z polskiego systemu sądownictwa i cierpliwie czekali, aż PiS z konfederastami i braunistami przejmą władzę w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Tak po prostu nie można. Błagam, dość tych błędów, dość tych potknięć, nie możemy sobie już na następne po prostu pozwolić. Ja mam natomiast nadzieję, że Państwo pozwolą sobie nie na jeden, a jak zwykle na setki komentarzy, na e, e, znowu tam grubo ponad tysiąc tych łapek w górę, to mnie bardzo cieszy, oraz że e, ci, którzy jeszcze tego nie robią, na nasze produkcje, nasze filmy na kanale z Adamem Państwu się podobają na tyle, że warto nam zaufać i wcisnąć guzik subskrybuj, bo to nic nie kosztuje, a Państwo będą na bieżąco e, informowani o e, naszych kolejnych filmach.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.